W półmroku w schronie, w którym nie wiesz, kiedy jest dzień, a kiedy jest noc, kiedy tracisz rachubę czasu. Wiadomo, ja nie wiem, czy tam jest zasięg, czy nie, bo też mnie bardzo zdziwiło, aż do tej pory się zastanawiam, bo to mnie jeszcze gorzej uderzyło od tych dzieci, bo dzieci to wiadomo, ja tam dużo krzywdy tych dzieci widzę w tym Krzywym Rogu, te sieroty to, ale, ale jakoś tak najbardziej wojennie to to, co teraz powiem, w tym schronie nad kilkoma łóżkami były te skreślane kreski. Te, no tak jak wiecie, zawsze w filmach w więzieniu odlicza się dni, bo tam cztery czy pięć i, i w poprzek. Jeżeli to nie jest, a wątpię, żeby tam ktoś sobie żartował, no bo chyba tam, no ale siedzieli długo, nie, może rozładowały się telefony, może nie mieli rachuby faktycznie tego czasu, a może na wszelki wypadek je skreślali, jakby te rachuby stracić. I tego myślałem, że realnie nigdy już nie zobaczę w ży- nie zobaczę w życiu. Kurwa mać, no. Ktoś na ścianie odlicza sobie dni, kiedy jest zamknięty, kiedy... No to, no wiecie, z, z takim skreślaniem tych kreseczek to się wiąże wszystkie nasze myśli, jakie mamy z obozów koncentracyjnych, z jakichś więzień, z jakiegoś, nie wiem, hrabia Monte Cristo, czyli te dawne czasy gdzieś w lochach sobie skreślali. I ty widzisz, kurwa, mając iPhone'a trzynastkę w ręku i zaraz sobie jedziesz do swojego domu odpalić, kurwa, nie wiem, laptopa i coś tam. I w tych czasach w ogóle, że ktoś ma materac taki, z którego wystaje jakieś siano, ustawione na krzesłach i on nad głową skreśla sobie, liczy dni. W strachu, że ktoś na górze, gadający praktycznie tym samym językiem, mieszkający dwadzieścia kilometrów od siebie, przyjdzie, będzie chciał zabrać twój majątek, zgwałcić twoją żonę i zamordować ciebie i twoje dzieci. Dwudziesty kurwa pierwszy wiek. Dlatego mówię, ten schron to samo pomieszczenie, ale to, że kurwa tam, no dostałem jak po pysku, bo naprawdę tam czułem się zupełnie inaczej, ale tam to wygląda jak muzeum drugiej wojny światowej. No w stu procentach wszystko. To wiadomo, jest stary i z tamtych czasów, czasy sowieckie jeszcze, jak to było wbudowane, więc te lampy takie, półmrok, ta taka półwilgoć, takie taborety, bo oni sobie jakieś tam kawę czy coś robili, takie czajniki, takie te szklanki stare i to, to, to bez kiedy wyglądało jak, jak właśnie inscenizacja, co Rosjanie mówią o tych zniszczeniach. Tylko że ta inscenizacja miała, e, tym się różniła od inscenizacji, że to był dzień, więc ludzie wyszli i oni za chwilę schodzili. Dlatego te do, niedorobione kanapki, niedopita herbata za chwilę się wypełniał ten schron ludźmi i oni się wieczorem układali do snu, chociaż ta Aleksa siostra mówiła, że coraz częściej, gęściej spędzają tu też dnie, bo tych ataków jest coraz więcej. Na szczęście teraz ta ofensywa, która ruszyła od Charkowa, dość mocno odrzucili te od Charkowa wojska, za co chwała im za to, ale kurwa, wyobraźcie sobie nocowanie w schronie, dużo mówię o tym schronie, ale kurwa, to jest, teraz mi też serce napierdala.
Abstrahując od całego dyskomfortu, od wszystkich niewygód w tym schronie, o tym, że kurwa, no jak na tym łóżku, no w ogóle, no w ogóle jak to tak, kurwa, dzieci, obcy ludzie, trzysta kurwa osób naraz, w ogóle masakra jakaś. Ale idziecie spać ze świadomością, że rano ten włas, w cudzysłowie, coś się może otworzyć, tam będzie już ruski stał. I jest po was, i jest koniec. I już w tym momencie całe wasze życie, to już, już wszystko nie ma znaczenia. A co ty zrobiłeś dzisiaj, kurwa, z żoną pokłóciłeś, czy co ci, kurwa, szef podwyżki nie dał? I teraz sobie wyobraź. Otwierasz ten, kurwa, włas i tam jest już, zajęliśmy, dzień dobry, my Rosjanie. Nie macie. Nie macie, znaczy nie macie na, na takiej zasadzie, że on cię może cię nie zabije, ale to już, już nic, ty już nie masz majątku, bo on ci wszystko zabiera, wyrywa. Ty już nie masz żony, bo on ją bierze, gwałci tam sobie. Ty już nie masz dzieci, bo on może, bo tam też dużo dzieci zostaje włożonych. Nie ma, nie ma żadnych myśli, rzeczy, które myślałeś jeszcze przed chwilą, które były dla ciebie ważne. Nie ma, tego wszystkiego kurwa nie ma. Cieszysz się, jak przeżyłeś, bo poza tym już jest nic nieważne. W tym schronie zostawiamy bardzo, w ogóle nie mieliśmy takiego zamiaru, ale zostawiamy też dużo rzeczy, dużo jedzenia, bo tam jest takie, taka spółdzielnia, w rozumieniu takiej spółdzielni organizacji skrzyknęła się do tego schronu opiekę, właśnie tam taką funkcję zarządczą też ta właśnie <clears throat> siostra Aleksa pełniła. Oczywiście nas tam przyjęli, no bo jak żeby inaczej, jeżeli byśmy nie dostali borszczu, kieliszeczek, coś, to baby powciągały zapasy. Mówię o tym, bo zaraz powiecie, a wojna, a to, no ale mówię jak jest, ludzie, no dlatego zaraz powiem też o tym uśmiechniętym zdjęciu, bo też kurwa reagujecie na to tak jakoś dziwnie. Tak, to, każdy tam chce chwilę, chwilę normalności. Jakśmy przyjechali, jakśmy ich obdarowali, jak ja dałem tym babom koszulki z tym Putin, chuj, powiedziały, że będą tak chodzić, no to one wyjęły jakiś tam koniaczek i, i po tym tym narobiły nam po prostu jedzenia, że uszami nam wychodziło w takiej prowizorycznej małej kuchni, bo one tam gotowały dla tego całego schronu, więc tam zostawiliśmy bardzo dużo tego jedzenia, troszkę środków opatrunkowych. To, co było tam ważne, ja pamiętam, że one nam mówiły dokładnie to, co było ważne i zostawiliśmy wózek. Tu chciałem wybitnie podziękować, bo nam chłopak z, z Ząbek pod Warszawą przekazał swój nowiutki, nieopakowany, nie rozpakowany jeszcze wózek w pudełku, ponieważ miał drugi, a państwo mu dało, chwała Polsce za to, dobrze, że się tak opiekuje. Mówi, miał przydział, po prostu dostał ten wózek, a, a ma swój, jeszcze jest bardzo dobry i on chciałby oddać ten nieużywany, więc a to był taki największy nasz dar, bo to rzecz i droga, i rzadka.
Artur Ząbek, który nam przekazał wózek nowiutki, zapakowany, nieużywany. Wózek twój trafia, kolego mój drogi, sympatyczny i bardzo ci dziękujemy. To jesteśmy w Charkowie, jesteśmy przy schronie, który jest na innych filmikach. Jesteśmy przy schronie i tutaj no, ludzie są bardzo tego potrzebujący. Zdecydowaliśmy go tutaj przekazać bezpośrednio. Powiedziano nam, że tutaj jest potrzebny. Artur, bardzo ci dziękujemy. Twój wózek trafia do Charkowa. Dziękujemy i pozdrawiamy.
I to zostawiliśmy w tym schronie, bo tam było parę osób niepełnosprawnych i był duży problem. Zresztą mama Aleksa była już w stanie, gdzie bez tego wózka nie może się poruszać, więc z pełną świadomością zostawiliśmy w schronie ten wózek.
E, dobra, no to mówię dość już o tym schronie, ale była to najmocniejsza rzecz i... No nie wiem, no jeszcze tak jedno zdanie. Wyobraźcie sobie, że jesteście, chyba każdy z nas był w Auschwitz, powiedzmy, tak? Czy w innym obozie zagłady był. I wyobraźcie sobie, że jesteście tam, mi się głos łamie. Widzicie te kurtki, te czapki, te buty, te włosy? Widzicie to, tak? Bo każdy z nas to widział. I wiecie, że zaraz te osoby przyjdą. Bo ja miałem takie, tak, tak, takie, takie właśnie wrażenie. Wiecie, o co chodzi? Tam człowiek szedł i widział, to, to jest straszne, ale mówił, że to już, to już było, to już przeszło, ten smród, to wszystko, Boże, jak oni ci ludzie to mogli. I tam jesteś i masz świadomość, że to zaraz ten barak się zaroi. Ludzie przyjdą się na to, będą musieli na tych siennikach, na tych materacach rozpieprzonych, zawszonych kłaść. To, co oglądasz, żyje. I tam miałeś takie wrażenie, to jest po prostu potworne.